I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
Jezioro krwi.
Halo, proszę pana.
Lucas Anderson, Buffalo.
Gdzie jestem? Mieli mnie tylko podwieźć na siłkę, a potem mu powiedzieli, kurwa, musimy coś załatwić, stary. A ja mówię, jaki stary? Ja was ledwo znam. Oni, dawaj, pomóż nam, pomóż nam. Ja, dobra, dobra, ale odwieźcie mnie na siłkę. Oni, tak, tak, za chwilę cię odwieziemy. Skończyłem za kratkami przez nich.
Dobra, ten broni nie ma.
Ale czemu wy strzelaliście? My krzyczyliśmy, że mamy zakładnika.
Panowie, to nie pora na wyjaśnienia takich spraw. Trevor.
No ale porwaliśmy szefa siłowni, żeby mieć kurwa kartę przetargową. Krzyczymy do was, a wy nic.
Przecież to jest wasz przyjaciel, panowie.
No kurwa.
Chyba to nie przejdzie. Dobra, mi nic nie jest. Zostałem tylko lekko ogłuszony, uderzyłem się o tutaj schowek.
To tak, w takim razie może... Poczekaj.
My się praktycznie nie znamy.
Założę ci stazę taktyczną tutaj, żeby...
Oglądamy tylko razem filmy fabularne.
No spokojnie, Trevor. Nie ma co się przemęczać. Leżcie spokojnie, wszystko będzie dobrze, okej?
Dzień dobry.
Dzień dobry. Coś stało?
Na spokojnie, jeszcze
Dobra, Trevor, brak broni, brak śladów prochu.
Dobra.
Michael się średnio
Okej, pan mnie słyszy? Halo?
Ten w środku na końcu.
Zajmijcie się tym tutaj się zajmijcie.
Dobra, już podchodzę.
W środku jest tylko poobijany.
Dobra, przytomny, tak?
A słyszy mnie pan?
Słyszy mnie pan? Halo?
Jest pan przytomny, halo, halo?
Tak, halo.
Wszystko dobrze, słyszy mnie pan, tak?
To medyczne RP, to jest katorga.
Dobra, sprawdzamy tą
Ale musi ono być.
Rana postrzałowa, tak? Wylotowa, wlotowa?
Ja się na tym nie znam.
Ja się pytam funkcjonariusza, czy widział.
Nie widziałem wylotowej.
Dobra, sprawdzamy.
No, ma kurtkę, więc ciężko mi było stwierdzić.
Mhm, dobra. Ja rozetnę.
Widziałem tylko, założyłem opaskę uciskową.
Dobra, rozcinam tutaj rękaw, sprawdzamy. Dobra, z tego co widzę. Kula utkwiła w środku, dobra, opaska działa, wszystko w porządku, zrobię wkłucie. dam środki przeciwbólowe.
Zdejmijcie jemu maskę.
No, ściągałem mu maskę. Dwukrotnie.
A.
Mam ściągniętą, nie widzisz.
Nie, nie mówię Michael tobie, ja wiem, że ty masz ściągniętą. Mówię o
Trevor, brak prochu, brak broni.
Dobra, uciskam panu tą ranę, pana też zabieram.
Dobra,
No nie wiem, temu mojemu szczerze możecie pomóc, ja sobie go wezmę na komendę, jak sam stwierdził, że uderzył w ten.
Tak, ja mogę się już poddać szybko karze.
Okej,
Nie czuję się to dobrze.
On ma tylko, jest poobijany, tak?
Tak, ten środek.
Tak, ale moralność no zawsze zdarta.
Gdzieś tu Rift był, widziałem go.
No chodzi tutaj. Ja wiem, że ty masz problemy.
Ja mam tylko klamkę w takim razie.
Właśnie chciałem ci powiedzieć, żebyś ty pojechał ze mną, ty się nim zajmiesz, a ja no muszę, bo nie dam rady.
Dobra, powolutku biorę pana na nosze.
Ty się nim zajmiesz, a ja kimnę się.
Włożę do karetki.
Michael, bez głów tylko, dobrze? Tamtej karetce. Podnieś ręce, Michael, do góry, jak dasz radę.
Musisz go rozkuć.
Sprawdzę, czy nie ma żadnego noża, żebyś lekarzowi nie zrobił krzywdy. Jeszcze broń ci, no cholera, co się dzieje. O. Podnieś ręce, no, teraz. Spokojnie.
Dobra, ja tutaj opatrzę te rany, a pan jest poobijany, Otarcia, fejca, dobra.
Wsiadaj.
To ja teraz tak, oczyszczę oktań septem, może trochę szczypać, dobrze?
Auć, auć, jest wszystko okej.
Dobra, przyłożę opatrunki.
Jeden ma ranę klatki piersiowej, więc może być w ciężkim stanie.
Będziemy was konwojować jakby co, okej?
Okej, dobra, no jest pan gotowy. Opatrunki założone, maść nałożona, gotowa.
Jedź z Montaną.
Dziękuję bardzo.
10, 2, sprawdziłem schowek, nie pamiętam czy bagaja.
Dobra, to my jedziemy, tak?
Dobra, my jedziemy.
A to
Z auto
Dobra. My bierzemy tego od razu, bo on jest cały, więc go bierzemy na komendę i z tobą pojedzie na szpital.
Chodź, do radiowozu.
Będziemy nas konwojować, więc oczekujemy.
Dobra.
Dobra, pojedziecie za mną za momencik.
Głowa nisko,
103, przejmij już.
Zapinam pasy, zamykam drzwi, jedziemy.
Tu w prawo.
Dobra, dobra. Już masz tu zarzut za napaść.
Ciesz się, że wiesz, ciesz się, że kurwa wtedy byłem miły, następnym razem taki nie
No co gruby leżysz?
Nie.
Zapraszam pana do...
Kradzież niby w domu, a nie moja.
Do trójeczki wejdź.
Nie, to ja tu grubego koło grubego będę leżał, wariacie, no dajże mi grubego.
Ale dlaczego mam się przyznać? No proszę pana, no.
No to dobra, proszę pana, w takim razie pana odeślę.
A to ty nie
Jednostki tutaj zaraz pana
Spokojnie, spokojnie, smacznego.
Rozkuj się mi.
Muszę przeszukać pana. Ma pan przy sobie coś nielegalnego, niebezpiecznego?
Nie.
Amunicję panu muszę zabrać.
Jest jeden telefon.
Jest sześciu policjantów i każdy się na mnie patrzy, ja nie wiem, o chuj im chodzi, ty.
Sztuk 25. I na chwilę obecną latarkę panu zabieram.
Weź mi tu adwokata przyślij jeszcze.
Jednostki przyjechały, zaraz pana zabiorą. Miłe trzetki.
Nie będzie rano jeszcze, bo dopiero o 18 jest start grania. O 18 jest start serwerów. Ale ja już od rana będę robił waiting room.
Musi być.
Dobra, może się pan swobodnie poruszać. Dowód pod pana bym poprosił.
A masz... A ty masz tę licencję adwokacką?
Franklin Kapuczino. Ja pana nie miałem wcześniej w
Kurwa, znasz kogoś tam?
A, no to jak mówię, to jest mój, w sensie, bo pan mnie pewnie z kimś myli, tak? Chodzi o panu właściciela siłowni, juniora.
No To zaraz.
Nie, jestem Kimbo Slice, Franklin Kapuczino.
wiem, o kogo.
No starszy brat, starszy kuzyn, no.
No.
Rozumiemy się, nie?
Numer seryjny z tej broni.
Jest git.
Spoko.
Baku Baku przekazuje 500 piłek do Akademii FC Ulani.
Dobra. Widzę, że pan miał jakąś kaucję.
Dobranoc Złotobrody, dobre RP z fartem iś gest V.
Tak, tak. I przypadkiem znowu się wpakowałem w tarapaty.
Tak, i znowu to samo w sumie. No, Panie Cappuccino.
A, witam pana Cappuccino.
Witam, witam. Znowu przypadkowo się wpakowałem w tarapaty, niepotrzebnie.
No, wpakował się pan w dosłownie to samo, co wcześniej, nie?
Nie mam pojęcia, jak to się stało. No nie wiem, chcę usłyszeć wyrok i skończyć to na razie, odpocząć.
Są te same zarzuty, nie?
<laughs> Też mi się spać, mi się chce spać, widzowie.
Ucieczka, usiłowanie zabójstwa i posiadanie broni.
Déjà vu.
Odbiór?
Te, niestety, nie wiem, co powiedzieć, jest po prostu głupio.
Nie, nie, nie zgłoszą. 05 pierwszy po drugi.
Z taryfikatora oczywiście te wartości, które panu
Nie mam numeru.
powiem, to są wartości maksymalne, nie? 7080 miesięcy. Sorry, przepraszam.
No dobra, biorę w to, biorę w takim razie na klatę jak facet.
A co się denerwuje?
Ja?
Panie Kapuczino, żeby...
tak miałczy?
Jak miał?
Wiem, że pan ma tutaj taki brzuszek na siłowni, jest w więzieniu siłownia.
No to proszę być
Sobie tam pan będzie mógł zrzucić. Ja panu proponuję 5 koła 60 miesięcy, czyli 2 koła panu zjadę i 20 miesięcy.
No to o wiele lepiej brzmi to niż poprzednia propozycja. Oczywiście, że tak, z chęcią to wezmę.
Psst. Chodź na chwilę.
Dobra, czyli 5 na 50.
Ta beta 2 tygodnie trwa, czy później to, co będzie się na start normalnej wersji, czy od nowa będzie trzeba? Wszystko będzie od nowa. 1 września, dokładnie 31 sierpnia jest restart i od nowa wszystko się zaczyna dziać. A teraz będą beta testy, które będą trwały 2 tygodnie. I tak będzie można przyhardkorzyć i już sobie jakąś strategię obrać. Bo najważniejsze, żeby wbić 60 poziom pierwszy, a potem już robić PvP.
Nie ma dostępnego adwokata urzędowego?
Żyjemy?
Tak, żyjemy cały czas. Still alive, mordziu.
Dobra, Co, wzywać służby po pana?
Proszę wezwać służby, tak.
Dobra, to wezwę służby za chwilę pewnie podjadą.
To najlepszego flachowca obok spotkałem.
Ty, Lincoln, dawno pojechali ci z grubym?
No nie, chyba nie.
Jakim grubym?
No, to dobrze.
To po pana mają wrócić?
Ta, no bo pana mają przyjechać, to weź ich zawróć, co?
Dobra.
Nie będzie czekał, aż przyjadą z Bolingbroke, jak oni gdzieś tu przy komendzie się kręcą.
Halo? Da, ile jeszcze?
Tylko pamiętaj, że zrobili teraz minus 40 expa otrzymywanego. Właśnie o to w tym chodzi, żeby to wbijanie levela było jak najdłużej. Żeby jak najdłużej można było, wiesz, się cieszyć tym wbijaniem expa. Expieniem tych wszystkich innych drzewek, zdobywań.
No i elegancko.
Wiesz, o co chodzi. Craftingu. Wiesz, o co chodzi, wariacie.
Panie Kapuczino, mam nadzieję, że w takich okolicznościach widzieć się już nie będziemy, co?
To jest ostatni raz, ostatni raz, ostatni raz. Chyba pójdę ślady kuzyna i też coś pójdę w jakiś biznes.
No.
O, mam taką nadzieję, proszę pana. Bo niemiło, niemiło, jak tak pan strzela do funkcjonariuszy.
Te, to wiesz, głupota. Zapomnijmy o tym. Żegnaj, bratku.
Postaram się.
Puszczam
Dobra, zapraszam panowie tutaj. Tutaj panowie, ten pan.
Pytanko mam.
Słucham.
Chyba mam adwokata, mogę zadzwonię do niej.
Resocjalizacji, panie Kapuczino. Trzyma się pan tam sztywniutko.
Siema, Laluno.
Sztywno, sztywno.
Czy może być karany?
Nie no, masz taką zajebistą dupę, jeszcze adwokata.
Siema gruby, witam w kiciu.
Ała!
Siemano. Kurwa, ktoś portki zajebał. Co jest grane? A? Kimbo Slice is back. A mój pet się zepsuł w kiciu. Stawię brachu, zgrywałem się tylko. Podnoś się, opa. Chciałem tylko się przyzwyczaić do twardego życia, jakie cię czeka tutaj za kratkami. Między tymi murami wszystko się może zdarzyć, a głównie to cierpienie. Słyszysz te krzyki?
Niestety.
Przyzwyczaj się do tego.
Wiem, 29 miesięcy jeszcze.
O, ja dostałem 50, stary. Rozjebałem 5 policjantów, a jednego udusiłem gołymi rękami, kurwa.
Nie no, ty jesteś koksem.
Wiesz co, lecę w kimę, stary, trzymaj się. Do zobaczyska. Siemano widzowie, widzimy się jutro, widzimy się jutro. Dziękuję serdecznie za obecność. Dziękuję za donajciki, za obecność na czaciku.
Mateusz Pietrzak przekazuje 100 piłek do Akademii FC Ulani.
I jeszcze 100 euro gąbeczek wjeżdża na sam koniec.
Paris. Jednym z gliniarzy jest dobrodziej.
Właśnie tak. Ale mamy telefonik, więc możemy sobie sprawdzić, ile zostało na koncie. 642 tysiące. Więc tak naprawdę nic się złego nie stało. To będzie nasz ostatni.